Cześć ludziska, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w grze R.U.S.E. Dzisiaj 22 odcinek, czyli W Paszczę Niedźwiedzia. 7-8 sierpnia 1945 roku Sheridan zdawał sobie sprawę, że Kate jest w posiadaniu pozostałych prototypów, dlatego też postanowił wykonać desperacką misję, polegającą na zrzuceniu silnej grupy bojowej za liniami wroga. Udało mu się kompletnie zaskoczyć Kate i jej sowieckich sojuszników oraz powstrzymać gromadzenie paliwa, które miało trafić do pocisków nuklearnych, czekających tylko na odpalenie. Przy okazji zmiażdżył sowiecką 8. Armię Gwardii. Odcinek 22, W Paszczę Niedźwiedzia ruszamy. Zastanawiam się, bo już to któryś raz nagrywam, nie idzie mi. Najpierw, no wiem. Dobra, spróbujmy jeszcze raz na podoficerze. Może inaczej to spróbuję rozegrać, wiecie? Musimy tutaj szybko opanować 4 czy 5 punktów. To jest takie troszeczkę niepokojące.
Niestety wywiad potwierdził, że Kate i Wydział Siódmy zdobyli zaginione prototypy.
I co jajogłowi mają do powiedzenia na temat tej tajnej broni?
One działają. To oznacza, że Kate i jej towarzysze pozyskali technologię nuklearną.
Zgodnie z tymi zdjęciami, które otrzymaliśmy dziś rano, wnioskujemy, że zostali przeniesieni do Turyngii.
Czemu tam?
Znajduje się tam 8. Armia Gwardii, a jej dowódcy mają wielką ochotę pomaszerować dalej na zachód. Założę się, że zapewnili sobie w tym pomoc Wydziału Siódmego i Kate.
A stamtąd doleci wszędzie na terytorium Niemiec.
Więc to tylko kwestia dni, zanim będą w stanie wystrzelić głowicę.
Co możemy zrobić?
Możemy przeprowadzić atak wyprzedzający. Lepiej tak zrobić i rozwścieczyć Sowietów, niż pozwolić Kate na obrócenie połowy Niemiec w perzynę.
Ale jakimi siłami? Alianckie siły okupacyjne są rozciągnięte od Austrii po wybrzeże Bałtyku.
Mamy 21. grupę armii Montiego na północy. Moją pierwszą armię w centrum i pierwszą francuską armię Leduka na południu.
Nie zapominajcie o armii rezerwowej von Richtera na tyłach. Patton sformował ją z niemieckich jeńców.
Ale nie możemy zmobilizować więcej niż jednej z tych armii bez tworzenia dziur na granicy. Trzeba kogoś wybrać.
Ja wybiorę pierwszą amerykańską armię Sheridana.
Poza tym Eisenhower nie zgodzi się na żadną większą ofensywę przeciwko Sowietom. Przecież to grozi wybuchem kolejnej wojny.
Nie dojdzie do tego, jeśli zdobędziemy twarde dowody co do intencji fanatyków z 8.
Te chmury mnie to wkurzają.
Armii.
Więc zorganizujemy małą operację na początek. Oddziały powietrzno-desantowe założą obóz, a my będziemy zaopatrywać go drogą lotniczą.
Chcesz zbudować lądowisko w samym środku radzieckiego terytorium?
Właśnie tak. Zgromadzili znaczne siły pancerne na granicy, ale nie spodziewają się, że ominiemy je drogą lotniczą.
Rzeczywiście, zwłaszcza że będą potrzebne przynajmniej dwa pasy, by dostawy szły płynnie, co oznacza konieczność obrony dwóch baz.
To ryzykowny pomysł.
Wiem o tym, ale korzyści z tego planu mogą być warte poświęcenia. Trafimy Kate tam, gdzie ją zaboli.
Czyli widzimy mniej więcej, gdzie musimy się bronić. <clears throat> W takim razie tak.
No, to jesteśmy w jaskini lwa.
Ser, nie jesteśmy w stanie wysłać saperów drogą lotniczą, ani przerzucić ich przez linię radzieckich czołgów.
Cholera, no to nie mamy baz. Jedyna możliwość to przejąć radzieckie bazy, Joe.
A trzech tutaj. Tu jest mi potrzebny ten.
Proszę pamiętać o ochronie lotnisk, by zapewnić ciągłość dostaw.
Tutaj.
Saperzy w drodze na plac budowy. Sztab. Wysłano prośbę o nową jednostkę.
Czterech mniej więcej tutaj. <clears throat> Trzech gdzieś tutaj.
Rozpoczęto rekrutację.
Teraz tak, z tej strony.
Baza na południu trzymana jest przez 11.
Czterech zrzucić ich mniej więcej gdzieś tutaj.
Korpus Pancerny. Z pewnością szybko się nami zainteresują.
Teraz mają T-34.
Ruszył atak naziemny.
Nie mamy dość wyposażenia. Trzeba będzie przejąć ich składy.
Przejmijcie to. I teraz tak. <clears throat> Dobra. Będzie trzeba szybko zająć lotnisko. Was poproszę gdzieś tutaj. Czyli pierwsze tutaj z dostawy z paliwem już mają. Teraz tak. 4 oddziały mniej więcej tutaj.
Wygląda na to, że w sektorze Steinbach istnieje opuszczona baza.
4 tutaj. Zwiat w to miejsce. Kolejny zwiat w to miejsce.
Rozpoczęto rekrutację.
Są 4 oddziały. One tu szybko wejdą. Gazu do miasta. Blitz.
Blitz jest dostępny w całym sektorze.
A wy przejmijcie ten skład.
Potwierdzam zniszczenie celu.
Mam mało kasy. Potrzebuję troszeczkę więcej.
Z tego lotniska kolejny samolot zwiadowczy.
Sztab. Wysłano prośbę o nową jednostkę.
No, bo ty mi tutaj lat, dobra. Przyjdź tutaj.
Ruszać do celu z pełną prędkością. Panie generale, wysyłają najnowsze prototypy czołgów. Robią wrażenie. Ponosi straty. Sztab zapewnił nam nowy fortel.
Dobra, jesteś. Ciebie bym prosił tutaj.
Dowódca oddziału, zająć nową pozycję.
Dobrze, mamy kolejny skład.
Ich baza jest całkiem dobrze broniona.
Potwierdzam zniszczenie celu. Jednostka rozpoczyna ostrzał nieprzyjaciela.
Dobra, mamy trochę pieniędzy, możemy 4 oddziały.
Jednostka pod ostrzałem. Jednostka informuje o likwidacji nieprzyjaciela.
Więc jest ten region.
Rozpoczęto rekrutację.
Musimy przede wszystkim powstrzymać wszelkie ich dostawy paliwa.
Jednostka pod ostrzałem. Raport. Jednostka ucieka. Blitz jest dostępny w całym sektorze. Tak jest. Kierujemy jednostkę do celu.
Dobra, on musi niestety wrócić. Tutaj
Jednostka informuje o likwidacji nieprzyjaciela.
działo przeciwlotnicze.
Raport. Jednostka pod ogniem ciągłym.
Tędy. Musimy tutaj ich odrobinkę przekierować.
Raport. Jednostka nieprzyjaciela zniszczona.
I tu. Blitz na ten sektor.
Do wszystkich jednostek w sektorze. Blitz aktywny. Fortel Blitz przestał działać.
Tego tutaj. Tego tutaj. Tego tutaj. Wysadzimy ich szybko. I tutaj będzie trzeba szybciutko postawić no, przynajmniej ze dwa bunkry.
Jednostka informuje o likwidacji nieprzyjaciela.
Stąd samolot zwiadowczy.
Sztab. Wysłano prośbę o nową jednostkę. Sztab zapewnił nam nowy fortel. Do wszystkich jednostek w sektorze. Blitz aktywny. Wroga jednostka zniszczona. Otrzymaliście współrzędne.
Przejmij.
Zająć pozycję.
Przejmij. Przejmij. Bunkier.
Zajmujemy pozycję i wznosimy obiekt.
Dobra, on tam spadł. Tu.
Saperzy w drodze na plac budowy. Obiekt w budowie.
Czy mam koszary do budowy? Nie mam koszar do budowy. Wyjazdem mi w to miejsce.
Dowódca oddziału, naprzód.
Kolejny bunkier przeciwpancerny.
Fortel Blitz przestał działać.
KM.
Raport. Jednostka nieprzyjaciela zniszczona.
Zwiad powietrzny.
Ukończono wznoszenie budowli. Sztab. Wysłano prośbę o nową jednostkę. Jednostka atakuje cel.
Może mi to jest zwiad powietrzny. Żeby widzieć, żeby bunkry miały widok, co atakują.
Ukończono wznoszenie budowli.
Tutaj nic nie robisz.
Fortel Blitz przestał działać.
Tutaj.
Jednostka informuje o likwidacji nieprzyjaciela.
Zniszcz go.
Odkryto nieprzyjacielską linię. Sir, mamy raporty o kolejnych utworzonych liniach zaopatrzeniowych. Sir, mamy potwierdzenie. Nowa linia zaopatrzeniowa już funkcjonuje. Jednostka donosi o uszkodzeniach. Zajmujemy pozycję i wznosimy ogień.
No właśnie, bo tak kurczę tutaj jest. Ten samolot zwiadowczy chętnie tutaj tu widział.
Zająć nową pozycję.
Stąd natomiast spadochroniarzy.
Mamy za mało zapasów.
6 oddziałów mniej więcej tutaj do miasta.
Trwa produkcja jednostki.
Tutaj w ogóle zwiad.
Tak jest. Zaczynamy produkcję oddziału.
6 oddziałów gdzieś tutaj. I kolejny z tych koszar.
Baza w sektorze północnym jest zajęta przez 28. Gwardyjski Korpus Strzelecki, ale zajęcie jej to będzie nie lada wyczyn.
Dziwne, że mogę tylko tutaj czołgi teraz budować.
Jednostka donosi o uszkodzeniach. Blitz jest dostępny w całym sektorze.
To są przeciwpancerne, więc na spokojnie. Wykurzymy ich z miasta. Samolot zwiadowczy.
Rozpoczęto rekrutację.
Lecimy tutaj zobaczyć, co jest. Tu jest, a tam jest artyleria.
Skierować ogień na wyznaczony cel. Przejść na pozycję.
Świetnie.
Sztab zapewnił nam nowy fortel.
Uważaj na ich obronę pelot, Joe.
Otrzymaliście współrzędne.
Tu chodźcie.
Zająć pozycję.
Dobra, widzicie, oni się ruszyli tutaj.
Jednostka opuszcza pozycję.
Czy mam tutaj obronę pelot?
Raport. Jednostka pod ogniem ciągłym. Wroga jednostka zniszczona.
Czy będzie trzeba inaczej tutaj podejść?
Jednostka informuje o likwidacji nieprzyjaciela.
Więc tutaj ich zrzucimy.
Rozpoczęto rekrutację. Rozpoczęto walkę. Potwierdzam zniszczenie celu.
Znaczy oni tutaj zaczęli walkę.
Jednostka pod ostrzałem.
Wiecie co?
Jednostka informuje o likwidacji nieprzyjaciela. Nasz oddział został unicestwiony. Jednostka rozpoczyna ostrzał nieprzyjaciela.
Dwa oddziały niech jeszcze tutaj ich rzucą.
Ponieśliśmy straty.
Co tu się dzieje?
Straciliśmy umocnienia polowe. Jednostka opuszcza pozycję.
Dobra, to jest ok.
Otrzymujemy informacje o ciężkich stratach. Nasz oddział został unicestwiony. Nieprzyjacielskie ataki blokują linię zaopatrzenia. Ponieśliśmy straty. Jeden z naszych oddziałów został zniszczony. Jednostka donosi o uszkodzeniach.
O i właśnie o tym mówię.
Nasz oddział został unicestwiony. Forter Blitz przestał działać. Potwierdzam zniszczenie celu.
Tutaj oni coś chcą zbudować, cwaniaki.
Raport o utracie umocnień polowych. Oddział nieprzyjaciela został zniszczony. Raport. Nasze jednostki są pod ostrzałem. Zajmujemy pozycję i wznosimy obiekt.
O, dobra, ci powinni sobie tutaj poradzić.
Umocnienia polowe zniszczone.
Jest okej, o tutaj moi zniszczyli jednak. Uuu, słabo. Dobra.
Ukończono wznoszenie budowli. Wroga jednostka zniszczona. Jednostka donosi o uszkodzeniach.
Wy tutaj.
Otrzymaliśmy współrzędne. Zająć pozycję.
Blitz.
Blitz jest dostępny w całym sektorze. Jednostka informuje o likwidacji nieprzyjaciela.
Kamuflaż.
Raport. Jednostka pod ogniem ciągłym.
To się woz z zaopatrzeniem gdzieś.
Raport. Oddział wszedł w kontakt z wrogiem.
No witam was, jednak tutaj <laughs> mam przygotowane ile? 30 oddziałów, więc możemy ruszać. Tylko poczekamy jeszcze chwileczkę na dwa fortele. Bo tu... A, 3 minuty. Dobra, poczekam te 3 minuty.
Dostępny jest nowy fortel.
A tymczasem sobie może zrobię to jeszcze... Ze dwie tutaj ciężkie artylerie pancerne.
Raport. Nasze jednostki są pod ostrzałem. Dowódco, cel.
Zniszcz ich. Weźcie, zniszczcie to działo pelot. Dobra, poczekam na... aż ten fortel tutaj się skończy, bo to mam pozorowane jednostki. Aż nie wiem, gdzie one są. Ale ze szczegół. Kasy mamy dosyć ładnie, dosyć sporo. Jakby one mi to zniszczyły, bym tutaj mógł wysłać ludzi. Gdzieś tu miałem... Wiesz co? Pokaż mi tutaj ten region.
Tak jest. Kierujemy jednostkę do celu.
No, to jest więcej niż jedna przeciwlotnicza. Wow, trochę ich tu jest.
Dowódca oddziału, zająć nową pozycję.
Wracaj.
Jednostka donosi o uszkodzeniach. Raport. Jednostka ucieka.
Ale dobra, zniszczyli. Nie wiem, celujcie w to.
Tak jest. Atakować. Powtarzam, atakować wroga.
Dobra, ile jeszcze? 3 minuty 40, dobra. Potworzymy jeszcze tutaj oddziały. 4T
Trwa produkcja jednostki. Otrzymaliśmy nowy fortel.
i 3T. Mówię, ten oddział jest tak wielki.
Oddział nawiązał kontakt z wrogiem.
Jaki słupek, kurde, wielki.
Wyczerpują się zapasy w składzie zaopatrzenia.
A ci tutaj dalej.
Tak jest. Budowa we wskazanym miejscu. Uzupełnienia gotowe. Do wszystkich jednostek w sektorze. Blitz aktywny.
No jakbyś go, kurde, zniszczyć. No nie, to będą próbowali to cały czas tutaj odbić.
Wyczerpują się zapasy w składzie zaopatrzenia.
Dobra, bo chcę ich tutaj zakamuflować. Czyli raz, dwa.
Jednostka rozpoczyna ostrzał nieprzyjaciela.
W sumie nie, to tu wystarczy. Dobra, atakujemy.
Ukończono wznoszenie budowli.
Cisza radiowa.
Jednostki wprowadzają ciszę radiową.
Blitz.
Do wszystkich jednostek w sektorze. Blitz aktywny.
Trochę ich tutaj jest, co? <laughs> Ja chcę ich tak doprowadzić tutaj na granicę, żeby ich po prostu trzepnęli i to ostro. Za jednym razem.
Raport. Jednostka pod ogniem ciągłym.
Zniszczyć ich. <laughs> Nie może się zdecydować, kurde.
Raport. Jeden z forteli przestał działać.
Macie ich wykończyć. Zrozumiano? To...
Dostępny jest nowy fortel. Skierować ogień na wyznaczony cel.
Jak wykończymy mu tą bazę.
Oddział, otworzyć ogień w kierunku celu. Wskazano cel. Zniszczyć go. Odbiór.
A zawsze pozbędziemy się tych przeciwlotniczych. Dobra, i teraz tak.
Raport. Nasza jednostka została zniszczona.
Walczyć do upadłego.
Nie ma wśród nas tchórzy. Nie wycofamy się. Oddział, ostrzelać wroga na tych wzgórzach.
Na to właśnie mi chodzi. Mają ich po prostu wszystkich roznieść tutaj.
Wskazano cel. Zniszczyć go. Odbiór. Potwierdzam zniszczenie celu. Raport. Nasza jednostka została zniszczona.
Oni mają te czołgi super ciężkie. My też mamy tutaj te super ciężkie, ale najpierw potrzebuję Shermany.
Fortel Blitz przestał działać. Nasz oddział został unicestwiony.
A Pershingi zostały.
Raport. Nasza jednostka została zniszczona. Dowódco, otrzymaliście rozkazy. Zniszczyć cel.
Zniszcz tą bazę.
Otrzymujemy informacje o ciężkich stratach.
A wy jak? Baza Pepanc.
Wróg ponosi straty.
A wy
W tym sektorze Blitz nie jest już możliwy.
przejmijcie to.
Raport. Jednostka pod ogniem ciągłym.
Mój samolot zwiadowczy.
Zmiana rozkazów.
Tutaj.
Nie walczymy już do upadłego.
Piękna salwa! <laughs> Srój nie ma. <laughs>
Skierować ogień na wyznaczony cel. Nowy fortel jest do naszej dyspozycji.
Dobra, Fortel Blitz.
Do wszystkich jednostek w sektorze. Blitz aktywny. Jednostka donosi o uszkodzeniach.
Tu nie mają szans się przedrzeć. Tutaj także nie zniszczy ich.
Dowódco, zniszcz cel. Dowódca oddziału, zająć nową pozycję.
Jeszcze sobie przyjmiemy tutaj bazę artylerii przeciwlotniczą i mamy ich sztab w końcu.
Straciliśmy umocnienia polowe. Jednostka pod ostrzałem.
Ja to troszeczkę może przyspieszę, nie wiem.
Dowiedzieliśmy się, że główna baza 8. Armii Gwardii znajduje się na północy.
Eisenhower jest w trakcie dyplomatycznej szarpaniny z marszałkiem Żukowem, co ma powstrzymać reakcję reszty sił sowieckich, więc musimy to załatwić sprawnie.
Najwyraźniej sprawa światowego pokoju wymaga od nas jeszcze jednego wysiłku, Joe.
A, w końcu udało się. Najbardziej wkurzająca jest to misja. Premia za 13 tysięcy premii. 2, 3 poziomy. Prawie 4, nieźle, 54 tysiące. Tak, to jest jedna z gorszych misji, 56 minut trwa, nieźle. Ale w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej ludzie, cześć, pa.